No już pomału idzie. Przed tym żadnym żeśmy się nie widzieli. Tu ostatni taki kawałek nam został do przestrzelenia. O, same kamienie. Tutaj już ten kawałek żeśmy przestrzelili. Tu już mamy przestrzelone. No tamtym tygodniu nie było czasu, ciężko mieliśmy. Tam już przestrzelone mamy. I takie wszystko wjazd do garaży. Myśmy to na pół przedzielić, bo strasznie kreta wybija. Pełno kamieni. Ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Cofać na pewno nie będziemy cofać, bo wszystko się zawala z tyłu za dupą. Tam żeśmy większą norkę wycięli. Tutaj go wydobędziemy. Singla włożymy w ten węża, przeciągnie się i będzie ok. Jeszcze 2 tygodnie, 2,5 i do domu na święta. No. To na razie, może jeszcze w tym tygodniu coś nagram. Zależy, jak będzie. Z robotą szło, bo nieraz człowiek się wkurza. Ma dosyć czasami. No to na razie.